Cześć wszystkim, piątek 30 lipca, zaczynamy rynkowy flash. Dzisiaj w kalendarzu mamy pierwsze odczyty z PKB z Niemiec, ze strefy euro, zrewidowane dane PKB z Kanady oraz pierwsze odczyty na temat inflacji ze strefy euro. Konsensus co do danych sygnalizuje nam kolejne umocnienie się wspólnej waluty, choć w tym momencie nieco trudniej będzie znaleźć jakiś punkt wejścia po tych wzrostach. W kwestii wykresów zacznijmy może od Kanadyjczyka. Tutaj dane PKB miesiąc do miesiąca pokazują delikatne cofnięcie, co może na ten moment osłabić Kada. Jednak póki zielony jest w miarę osłabiony, a cena ropy rośnie, to myślę, że jest szansa pójść nieco niżej. Przebiliśmy 61,8 FIBO i jesteśmy poniżej linii, jednak póki nie otrzymamy reakcji na rynku na dane, reakcji rynku na dane, wstrzymałbym się z jakimikolwiek trade'ami. Idąc dalej, srebro idzie jak po sznurku. Jeśli przebijemy 61,8 FIBO, myślę, że ruch wypełniający tę flagę, lub raczej już możemy to nazwać trójkątem, jest jak najbardziej możliwy. Złoto z kolei ma problem z przebiciem połowy ostatniego ruchu spadkowego. Testowane jest już po raz drugi, więc jest spora szansa, że w końcu cena złota pójdzie w górę. Edek, jak widać, rysuje nam rączkę do kubka w tym momencie. Średnie kroczące nadal również wskazują kierunek long. Co do ropy, na WTI przebiliśmy 61,8 FIBO, które jednocześnie było linią szyi i być może wypełniamy układ odwróconej głowy z ramionami. Jednak cel minimalny, jaki musimy obrać, to przynajmniej 1 do 1, czyli mierząc ten zakres mamy 71 pipsów, czyli licząc od miejsca wejścia, target jest powyżej najbliższego szczytu. Tutaj trzeba mocno uważać. Sygnał do longa zaraz przy mocnym oporze może być faktycznie podpuchą. I to było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy dzień. Pamiętajcie, że dzisiaj jest piątek, jest to koniec miesiąca, więc wiele może się dzisiaj wydarzyć. Także dzięki za uwagę i do następnego. Do usłyszenia. Trzymajcie się, cześć.